Już za tydzień 9. turniej kibiców Gramy z Sercem. Co będzie się działo? Przybliżmy, jakie zespoły będą, jakie atrakcje czekają, co Trzciankę czeka w przyszły weekend 23-24 stycznia.
Czeka bardzo dużo atrakcji. Mamy potwierdzonych 20 ekip z całej Polski przyjadą. Będą grać oczywiście dla Piotrka i Wojtka. To będzie działo się wszystko w sobotę. W niedzielę no dużo atrakcji, naprawdę, licytacje. Gwiazdą będzie Karol Bedorf, który nas odwiedzi. Myślę, że nie trzeba przedstawiać chłopaka. I co wieczorem? Wieczorem będzie Kobranocka, Golden Life, Free Life, bez jazzgi naszej mikser częstowy. Także naprawdę bardzo dużo jest bardzo dużo będzie się działo, także informacje, większość będzie na plakatach, co o której godzinie, bo nie jesteśmy w stanie wszystkiego powiedzieć, co o jakiej godzinie. Dlatego zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, żeby pomóc w zdrowiu Wojtka i Piotrka. Miejmy nadzieję, że wspólnymi siłami pobijemy kolejny rekord i dopniemy tą cegiełkę dla zdrowia chłopaków.
Warto być, warto pomagać. Piotrek i Wojtek to są bohaterzy tegorocznej edycji turnieju. Powiedzmy troszkę o bohaterach. Ile mają lat, skąd są?
Bohaterowie, jeden ma 5 lat, drugi 10. Obojga chorują na porażenia mózgowe. Są to naprawdę ciężkie choroby. Oprócz tego są jeszcze jakieś powikłania związane z tym. Chłopaki pochodzą z Niekurska i Starsina, dlatego w tym roku zadecydowaliśmy wspólnymi siłami z organizatorami, że podejmiemy decyzję i będziemy zbierać dla tych właśnie dwóch chłopaków.